No, no, no kurczę. Proszę.
No półtora roku rejs dobiegł końca. Na szczęście czy niestety?
Asia?
O, wow. <laughs>
Niestety, niestety.
To niech Alek zacznie.
Ni- niestety, ale wpadliśmy na pomysł, żeby go jeszcze przedłużyć o tydzień.
<laughs>
A potem to już chyba rzeczywiście trzeba jechać i, i
No niestety jednak, bo to zawsze jest przyjemnie, ale ym, przyjemnie pożeglować, tak, to niestety, niestety, że się skończył, no ale wiadomo było, że się skończy.
Ale dopiero po namyśle na to wpadła.
No musiałam pomyśleć, bo to takie bardziej skomplikowane było. <laughs>
Takie jedno chyba z najczęściej zadawanych pytań. Najpiękniejsze miejsce w waszym rejsie.
my mamy całą listę do...
No, Alek prowadził, wiesz, tak sobie.
I, i, ja na naszą stronę pisałem, co piękne miejsce y, francuska Polinezja, Wyspy Francuskiej Polinezji, pisze, och, to najpiękniejsze miejsce na świecie. Potem płyniemy dalej, y, Zatoka Penang w Tajlandii. Nie, no to to jest najpiękniejsze miejsce na świecie. Potem przypłynęliśmy y, tutaj na Wyspy Greckie. Mówię, no kurczę, jak tu pięknie.
O jak pięknie.
Po co tak daleko pływać, kiedy tu jest najpiękniejsze miejsce na świecie? Ale właściwie najpiękniejsze miejsce na świecie to jest nasz domek.
<laughs>
Pod Puszczą Kampinoską pod Warszawą.
I chyba mniej standardowe pytanie, gdzie byście chyba nie chcieli już wracać, taki zawód trochę.
Egipt.
No, Egipt rzeczywiście.
Ej.
I to nie kraj, tylko ludzie.
Ale...
Kraj,
Znaczy to może zwyczaje, to też nie ludzie, ja nie mówię, że ludzie są źli, proszę, tam jest taki zwyczaj. To jest zwyczaj, że tam jest ten system bakszysz i oni pewnie się wszyscy tak opłacają i dlaczego mają inaczej traktować turystów? Mnie się tak wydaje, ale tak naprawdę
no wygląda na to, że zgodnie zresztą,
bakszysz to oszuka, oszukiwanie, naciąganie, ale może to jest ich taka kultura, no nie wiem.
no może to jest ich taka kultura, ale niekoniecznie chciałbym w tej kulturze funkcjonować.
No nie, nie.
Jakieś nietypowe przygody żeglarskie po drodze?
No wiesz, u, u, unikanie piratów na Morzu Arabskim to jest dosyć nietypowe jednak i nie chcielibyśmy więcej tego powtarzać.
Żeglarskie.
Czternastodniowy konwój przez Morze Arabskie i potem jeszcze cztery dni przez Zatokę Adeńską. Dziewięć łódek, które trzymały się przez dzień i noc w odległości ćwierć mili jedna od drugiej, w nocy bez świateł, więc to oprócz tego, że stres spowodowany z tym, a nuż za chwilę wyskoczą gdzieś piraci, to jeszcze jest stres spowodowany tym, że a nuż ktoś z nas wiedzie, albo my na kogoś wjedziemy.
Kto nas zaraz rozjedzie, a my na kogo wjedziemy? Bo było bardzo blisko parę sytuacji, także to było.
Ale udało się, nawet jak było blisko, to wszystko to z uśmiechem i do dziś jesteśmy wszystkie dziewięć łódek przyjaciółmi.
Półtora roku na niespełna dziewięciometrowej łódce, nie za mała?
No, ale mamy za to bardzo duży dom pod Warszawą, zapraszamy wszystkich.
Nie.
A łódka mała, ale bardzo dzielna, bardzo dzielna.
Ale tak naprawdę, to znaczy tak, jak ludzie pływają na dużych łódkach, to tam po prostu mają pół domu ze sobą i, a, i drugą łódkę w częściach, prawda? Bo mają wszystkie części do wszystkiego. Przeważnie. I, i warsztaty, i nie wiadomo co tam jeszcze po prostu. Na tej łódce na to nie ma miejsca. Tu może jako Mieszkanie na pięć lat to ona jest za mała, ale tak do żeglowania to wcale właśnie nie jest za mała. Jest prosta i to jest, wiesz, to jest jej duży, duży plus. Ludzie ciągle czekali na jakieś części wszędzie, gdzie tam byliśmy do wszystkiego. A my właściwie nie było nic potrzebne, bo to mi się nic nie...
A my nie, musi, nie musimy. No, to pani kapitan zadbała o to, żeby się wszystko nie psuło.
No nie, po prostu, wiesz, jak łódka jest prosta, to jest duża zaleta. A wielkość to po prostu, ona jest tak samo szybka jak łódka trzydzieści pięć stóp, to wiesz, to po prostu też chodzi o prędkość.
Jak...
A, a mieszkanie, no to
Co, spra- co sprawdziliśmy?
dla nas nie było problemem w każdym razie, zupełnie.
A szybko i to sprawdziliśmy, bo odcinek Galapagos Fatu Hiva, pierwsza wyspa francuskiej Polinezji, pokonaliśmy w takim samym czasie jak łódki czterdziestostopowe. trzy tysiące mil.
Mhm. Jak to jest płynąć pod dowództwem, tak to powiedzmy już słynnej w Polsce pani kapitan?
No, ale to moja prywatna pani kapitan.
Czyli nie można nic złego powiedzieć.
Na pewno nie, przy mnie na pewno nie.
A jak to jest płynąć z tak doświadczonym załogantem?
Wiesz, to jest taka różnica, że się płynie samemu, człowiek się przyzwyczaja do różnych tam rzeczy, potem się przestawić na pływanie jeszcze z kimś, którym się trzeba też liczyć z jego zdaniem, to nie jest łatwe. <laughs> Z jego zdaniem, no bo przecież nie będę robiła wszystko jemu na przekór, prawda, mimo że się wielokrotnie nie zgadzam, ale, ale nie jest łatwe czasami.
No, szef P Z Z-u Zbyszek Stosio powiedział, jak mu powiedzieliśmy, że płyniemy razem, ojejku, znowu będzie znajomy rozwód. A udało się bez tego jednak.
No trudno jest, tak, trudno. Trzeba się, trzeba się na dużo, to jest zupełnie inne pływanie niż pływanie samotne. Nie ma tego aspektu, wiesz, właśnie, że z drugą osobą. Wiadomo, że ja muszę zrobić wszystko sama, a tak to Alek chce zrobić wszystko sam. Złości się na mnie, że ja chcę zrobić wszystko sama i... <laughs>
Ale przeżyliśmy to, jakoś przetrwaliśmy.
Zawsze przy takiej okazji warto spytać o plany. Rodzą się już jakieś?
Kilimandżaro. To tam nie da się łódką.
A, żegla... A żeglarskie?
No zobaczymy, zobaczymy. Na razie nie wiadomo.
Na pewno coś.
Pewnie coś, no.
Dziękuję bardzo.